Dzień dobry. Dzisiaj wielka chwila, epokowy moment, gdyż po raz pierwszy na tym kanale pojawi się recenzja jakiegoś materiału stworzonego przez Taurusa. Ci, którzy regularnie oglądają kanał, a może nawet nieregularnie, to powinni wiedzieć, jak wielką sympatią darzę twórczość tego człowieka. No ale tak się jakoś złożyło, że do tej pory jeszcze żadnej recenzji jego materiałów nie było, a przecież tych materiałów pod kilkoma szyldami jest bardzo, bardzo dużo. Dlaczego tak się stało? Zaraz wyjaśnię, ale tym pierwszym, który przełamuje gdzieś tę wielką niemoc, jest najnowszy album, tegoroczny album Arbor In the Shadow of the Vanguard. Zapraszam. Arbor, Gauntlet Ring, Felwinter, Atheosophia. Wszystkie te nazwy powinniście znać. Wszystkie te nazwy powinniście znać, bo ja regularnie w miesięcznicach mówię o kolejnych wydawnictwach tychże właśnie projektów. A mówię projektów, bo o ile na początku Taurus jeszcze gdzieś tam był w nich wspierany przez kogoś, bodajże to był duet jakoś na początku, to teraz chyba wszędzie już, a na pewno w Arbor, o którym mówię dzisiaj, e, wszystko jest jego dziełem, w Atheosofii dziełem, w Atheosofii oczywiście też Gauntlet Ring. Nie no, w tej chwili on po prostu wszystko to robi. Do tego jeszcze zarządza wytwórnią, która mu to wszystko wydaje, czyli Blood and Crescent Productions, czyli tak naprawdę sam sobie to wydaje. No i skąd ten brak recenzji, gdzie ja przecież w miesięcznicach nie wrzucam byle kupy. Te rzeczy naprawdę mi się podobają, bo tak już po prostu jest, że gdzieś twórczość tego człowieka bardzo mocno do mnie trafia. Ja lubię taki black metal. On gra we wszystkich tych czterech projektach, co też przecież nie jest takie częste. Po pierwsze, żeby mieć cztery projekty, a po drugie, żeby wszystkie cztery trafiały do gustu jednego słuchacza. Po prostu gdzieś przywołuje tego ducha black metalu, którego ja najbardziej kocham. Ten pierwotny duch drugiej norweskiej fali, ten pierwotny duch lat dziewięćdziesiątych, ten pierwotny duch polskich lat dziewięćdziesiątych bardzo mocno też jest tutaj przywoływany. No, koszulka, w której siedzę, nie jest przypadkiem.
A dlaczego nie było żadnych recenzji wcześniej? No nie było recenzji wcześniej, bo po prostu płyty wydawane za oceanem nie były tak łatwo dostępne u nas, a jak wiecie, ja żeby robić recenzję, no to muszę mieć nośnik fizyczny. W początkach, kiedy ja w ogóle poznałem e, twórczość Taurusa, i to też nie zacząłem tego od Arbor, tylko od Gauntlet Ring i Felwinter, e, <clears throat> kiedy ja poznałem tę twórczość, no to w zasadzie polskie dystrybucje tych rzeczy w ogóle u siebie nie miały. Z zagranicą też to wcale nie było tak częste, najłatwiej było to ściągać ze Stanów, ale ściąganie ze Stanów obarczone jest kilkoma różnymi problemami. Dlatego jakoś się do tego nie kusiłem. Teraz to się zmienia. I Gauntlet Ring, i Felwinter, i Arbor, i Atheosophia zaczynają pojawiać się w naszych dystrybucjach, ale też w europejskich dystrybucjach. Ja ostatnio ściągnąłem, zresztą właśnie ten album, on przyszedł do mnie z Finlandii. Trochę już tego uzbierałem, ale jeszcze daleka droga przede mną. Tyle wstępu. Mam nadzieję, że teraz uda się dużo częściej robić materiały o materiały poświęcone twórczości Taurusa, człowieka ze Stanów, z Nowego Jorku, człowieka instytucji, człowieka, który no, bardzo mocno siedzi w starym, dobrym black metalu europejskim z lat dziewięćdziesiątych. Słychać to w każdym z tych projektów, słychać to w każdej minucie każdego materiału tych projektów. Widać to po okładkach, grafikach, tytułach, tematyce podejmowanej na wszystkich tych wydawnictwach. I tak się jakoś też złożyło, że ten Arbor e, chyba został moim ulubionym, choć Atheosophia niewiele mu ustępuje. Poznałem ich od Gauntlet Ring, znaczy jego w zasadzie, od Gauntlet Ring i Felwinter, ale w tej chwili wyżej sobie stawiam Arbor i Atheosofię, co nie zmienia faktu, że i Gauntlet Ring i Felwinter także bardzo sobie cenię. Dobra, miałem już kończyć ten przydługawy wstęp, także lecimy z Arbor. Arbor, który do tej pory wydał całą masę demówek i dwa pełniaki. Te dwa pełniaki, pierwszy to Behold the Age of Pagan Blood. Oczywiście okładka jest standardowa i to już nam mówi, czego możemy się po tym albumie spodziewać. Kolejny, już dużo nowszy, to Eventide Primitivism. Tutaj okładka też jest standardowa. Wszystko jest jasne. In the Shadow of the Vanguard jakoś za bardzo nie odchodzi od tego tematu okładkowego, po której wiele może być jasne, choć z drugiej strony ta okładka akurat jest taka, że gdyby nie skojarzenia z Arcturus, to można by pomyśleć, że to może jakieś melancholijne granko, no ale stanowczo takim nie jest. Blood and Crescent Productions oczywiście, W środeczku bardzo skromna wkładka, jak to w przypadku wydawnictw Taurusa, ale szkoda, że nie ma tekstów. Ja bardzo żałuję, że nie ma tekstów. Ja bym chciał sobie teksty Arbor poczytać, no ale po prostu takiej ewentualności nie ma. Co mnie martwi, bo jak twierdzi sam Taurus, i to muszę przytoczyć, to jest bardzo ciekawe, on tak scharakteryzował swoje cztery projekty i Arbor to rzecz, która przywołuje nastrojowe ucieleśnienie prawa natury i mistycznej, pogańskiej prawdy. Oczywiście to brzmi niesamowicie poetycko, ale z drugiej strony, no moi drodzy, no, w latach dziewięćdziesiątych takich deklaracji, takich e, określeń to były tony, miliony i wiecie, całe pociągi tym wyładowane kursowały sobie od północy do południa Europy. E, In the Shadow of the Vanguard, jak już mówiłem, to trzeci krążek, on nie jest bardzo długi, trzydzieści sześć minut trwa i zawiera sześć kompozycji, dobrze mówię? Dobrze. W czerwcu tego roku się ukazał. Także można powiedzieć, że nie mam takiego straszliwego opóźnienia jak z tymi wcześniejszymi wydawnictwami, no bo od czerwca aż tak dużo nie minęło, a tu bach, udało mi się tę płytę nabyć. Ukazał się, trafił oczywiście do miesięcznicy, a teraz do Was trafia pierwszy fragment. Przygotujcie się na bardzo nastrojową, rzeczywiście pogańską prawdę. E, bardzo nastrojowa, prawda? No ja... Ten album jest... Ja na początku myślałem, tak ta okładka mnie troszkę może zmyliła, pomyślałem sobie, oho, Taurus tutaj pójdzie troszkę w bardziej jakieś klimatyczne tematy. No nie, nie poszedł. Albumy Album Arbor charakteryzuje właśnie to, że one okej, mają tam pewną jakąś dozę atmosfery. Tak jak ja zawsze będę powtarzał, że każdy black metal ma w sobie dozę atmosfery. Tylko nie chodzi o taką atmosferę według mnie zupełnie źle pojmowaną, że jeśli określamy coś atmosferik, to tam od razu wiadomo, że będą tylko płaczki, smutki i no i nudy. Natomiast black metal zawsze był atmosferyczną muzyką i zawsze nią będzie. I szczególnie gdy poruszana jest pewna tematyka, gdzie stosowane są klawisze i tak dalej, no tak jak na przykład tutaj, to ta muzyka zawsze niesie ze sobą jakiś charakterystyczny klimat, nastrój i atmosferę.
In the Shadow of the Vanguard jest albumem brutalnym. In the Shadow of the Vanguard jest albumem szybkim, surowym. I co ciekawe, nie wiem, czy zwróciliście w tym pierwszym fragmencie uwagę na to, oczywiście w kolejnych też będzie można na to zwrócić uwagę. Dosyć dziwne jest tutaj brzmienie. Ja pamiętam, kiedy ja pierwszy raz ten album odpaliłem, jeszcze oczywiście z YouTube, i myślę sobie, kurde, coś tu chyba ktoś popieprzył na tych gałkach. To kręcenie to tam coś komuś nie wyszło, bo przecież to tam wszystko pływa w tle. Po jakimś czasie zrozumiałem, że cały album jest tak nagrany i po jak, znaczy inaczej, po przesłuchaniu całego albumu zrozumiałem, że cały jest tak nagrany i doszło do mnie też, że to celowy zabieg jak najbardziej. Ja bym to tak troszkę porównał do wciągającej kasety w magnetofonie. Ci z Was, którzy mieli tę przyjemność bądź <laughs> nieprzyjemność e, słyszeć ten dźwięk, no to e, może się zgodzą. To jest kwestia, oczywiście to nie jest tak, że tutaj to tam wszystko totalnie i pływa, tylko jest taki jakby pogłosik w tym wszystkim, jest taki pierwiastek właśnie, takiej totalnie pływającej sobie kasety. Ma to swój urok, bo to też dodaje takiej chropowatości, gęstości, brudu lekkiego, choć tego brudu i tak, i tak tutaj już jest dużo. Także no, w pierwszej chwili było to zadziwiające dla mnie, ale potem szybko w ogóle przestałem na to zwracać uwagę, a wręcz stwierdziłem, że to jest dosyć ciekawy zabieg. I w kolejnych fragmentach, takich jak ten, który teraz przed nami, też to słychać. To jest album dosyć jednorodny, to jest album dosyć, nie powiem monotonny, bo on nie jest monotonny, ale to jest album, w którym nie ma jakichś wielkich skoków w bok, nie ma jakichś fikołków i wygibasów stylistycznych. To jest prosty, surowy black metal, a zarazem jednak pełen głębi, pełen właśnie tejże atmosfery, o której już mówiłem. Taurus potrafi fajnie zastosować klawisze, on to robi nie tylko w Arbor, ale w Arbor one mi się podobają wybitnie, jeśli idzie o jego twórczość, bo są bardzo dla mnie sentymentalne, bardzo przywodzą mi na myśl lata dziewięćdziesiąte, w szczególności norweskie.
Te klawisze potrafią kreować melodię, ale ona zawsze będzie w tle. Potrafią też być zwykłym podkładem. W pierwszej kompozycji, ten fragment, który Wam puściłem z pierwszej kompozycji, to chwilę później tą rolę wiodącego twórcy melodii właśnie przejmują klawisze. Nie zmienia się motoryka, schowana jest troszkę gitara i wtedy wychodzą klawisze. Bardzo fajny zabieg. Także jeśli idzie o te klawisze, one są też oszczędne. Tutaj nie ma jakichś tysięcy tych wykorzystanych podkładów i tak dalej, jakiegoś szaleństwa, nakładania ścieżek na siebie, jakichś melodyjek na pianinku, nie. To są po prostu typowe plamy dźwięku, ale używane w sposób bardzo dobrze, nie powiem przemyślany, bo nie o to chodzi, ale po prostu ktoś, słychać, że facet to czuje, słychać, że wie, gdzie, kiedy nacisnąć ten klawisz, żeby to wszystko ze sobą grało. Dzięki temu album zyskuje naprawdę posmak dzieła dużo <laughs> bardziej wyrafinowanego niż tak naprawdę jest. Bo to jest prosta muzyka, nie ukrywamy tego, to, to, to jest naprawdę prosta muzyka, ale bardzo szczera, bardzo naturalna. Bywają tutaj też momenty takie, w których Arbor potrafi zaskoczyć, znaczy inaczej, może nie zaskoczyć, ale po prostu robi coś, czego wcześniej na tym krążku nie było. Jest to tylko raz, tak jak na przykład e, fajnie zagrana perka mm, w początku czwartego numeru, czwartego numeru, tak, w początku czwartego numeru. E, w ogóle tutaj perka jest bardzo fajna, bardzo mi się podoba tutaj perkusja, jej brzmienie, jej siła, jej e, sposób grania na tej perkusji, zaakcentowanie blach. To mi tutaj wszystko ze sobą świetnie siedzi. No ten początek czwórki jakoś mnie tak dosyć mocno chwycił. Bywają tutaj też elementy wręcz przebojowe, można by powiedzieć. Jest ich mało, a i to też nie są takie przeboje w stylu, wiecie, że, że to od razu jest pierwsze miejsce na liście black metalowych przebojów, bo nie, ale i na pewno dalekim byłbym od określenia tego albumu jako chwytający w moment, jako, nie wiem, jakiś porywający i właśnie super melodyjny, bo on taki nie jest. Znaczy on jest porywający, ale na inny sposób, na swój własny sposób. Właśnie raczej porywa tą brutalnością, tą surowością, tą bezkompromisowością wręcz bym powiedział. Natomiast zdarzają się takie momenty, które od razu zwracają wzrok ku głośnikom. Człowiek, oho, tutaj poszło fajnie w melodię, fajnie motyw motoryczny i tak dalej. To też on potrafi robić, bo to oczywiście nie jest pierwszy raz, kiedy coś takiego robi. Natomiast na szczęście z tym nie przesadził i to naprawdę zdarza się rzadko, ale na przykład tutaj w trzecim numerze, no to brzmi świetnie. Jak już mówiłem, album ma sześć kompozycji i trzydzieści sześć minut, ale to nie jest tak, że one są tak w pełni wyrównane, bo e, mamy tutaj dwójkę, która ma siedem minut, no i zamykającą kompozycję, która jest dosyć specjalna. Ona ma jedenaście minut, jest instrumentalna e, i to jest numer, który jest zbudowany trochę a la Burzum. E, Jest tutaj jeden powtarzający się motyw, potem dochodzą pewne zmiany, potem znowu jest ten powtarzający się motyw. I tutaj też słychać świetnie klawisze. One akurat w tym utworze zostały wykorzystane w sposób dosyć podniosły i razem ze średnim tempem tworzą naprawdę wspaniały marsz. Tak bym to nawet wręcz nazwał. Bardzo urzekająca sprawa. Numer jest długi, on się toczy, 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 aż wreszcie się wycisza i zostają same klawisze na koniec. Jest to doskonałe zamknięcie płyty. Cała ta kompozycja jest po prostu świetna. I teraz właśnie fragment tego numeru.
Także na koniec, no jeśli ktoś nie zna jeszcze twórczości Taurusa, jeśli ktoś nie zna Arbor, Gauntlet Ring, Felwinter czy Atheosofii, no to jak najbardziej polecam. Najlepsze w tym wszystkim jest to, że po którykolwiek materiał sięgniecie z tych wszystkich projektów, to gwarantuję, że jeśli jesteście fanami klasycznego, porządnie zagranego, dosyć surowego black metalu, to nie zawiedziecie się. Nieważne, który materiał dorwiecie, one wszystkie hulają sobie w sieci. Gdzieniegdzie można dostać C D-ki, czy nawet winyle ostatnio były w Wolfspell Records. Także jest to coraz lepiej dostępne i jeśli nie znacie, to powinniście poznać. Tym, którzy znają, to jak najbardziej nawet polecać pewnie nie muszę, ale może jeszcze nie słyszeliście In the Shadow of the Vanguard, choć trudno mi w to uwierzyć. No, ale album jest świetny, bardzo polecam. Eee, Bardzo możliwe, że znajdzie się w podsumowaniu tego roku. Zobaczymy. Jestem pewien, że któreś z dzieł Taurusa się znajdzie, bo trudno, trudno, żeby go tam nie było. Jestem też przekonany, że jeszcze przed końcem roku zobaczymy pełniaka Gauntlet Ring, zobaczymy pełniaka Felwinter. Także, moi drodzy, jeszcze raz, Taurus z Nowego Jorku, nie Ford Taurus, tylko Taurus, Gauntlet Ring, Arbor, Atheosofia, Felwinter. No ale dzisiaj było o Arbor, więc, więc Arbor. A jutro będzie o Atheosofii. Dziękuję bardzo. Do następnego.